Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku, gdzie będziemy wykańczać naszą kurkę. Ja już jedną stronę mam wykonaną, już Wam pokażę z bliska. Otóż wykonana jest z elementów, moje kolory to taki zieleń, taki bardzo jasny zieleń, no i oczywiście delikatny pomarańcz. To daje nam efekt takich piórek. Część piórek mam już przygotowanych i dzisiaj Wam pokażę, moi drodzy, jak wykonać takie jedno piórko. Tak jak zauważyliście, one są naszywane. Najpierw dwa zielone, później dwa pomarańczowe i na nich naszyte są trzy zielone. Jeżeli chodzi o dzióbek, to będę go wykonywać z włóczki Yarn Art Ideal szydełkiem półtora milimetra. Cała kurka wykonana jest, znaczy kogucik wykonany jest z włóczki Yarn Art Jeans i oczywiście, jeżeli chodzi o, o te piórka, również. Ja mam zrobione już tyle, zostało mi wykonanie pomarańczowego. Zatem zapraszam Was na wykonanie piórka. Kochani, wykonujemy oczko łańcuszka i teraz następnie wykonujemy dwanaście, dwanaście oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Następnie w drugim oczku od szydełka wykonujemy półsłupek. W trzecim oczku wykonujemy półsłupek. W czwartym oczku wykonujemy półsłupek nawijany. W piątym oczku półsłupek nawijany. W szóstym oczku słupek. W siódmym oczku słupek. W dziewiątym oczku słupek. I teraz półsłupek nawijany, następnie półsłupek nawijany i teraz, moi drodzy, w dwóch ostatnich oczkach zwykły półsłupek.
Następnie oczko łańcuszka i odwracamy robótkę. W tym samym oczku, lecz po drugiej stronie wykonujemy półsłupek. I znowu w kolejnym oczku wykonujemy półsłupek. Oczywiście wrabiamy sobie od razu nitkę. Następnie narzucamy nitkę i wykonujemy półsłupek nawijany. Kolejne oczko, półsłupek nawijany. Narzut. I teraz przechodzimy do słupków. Pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek. Następnie wbijamy się półsłupkiem nawijanym w kolejne oczko. I kolejne oczko, półsłupek nawijany. I teraz zwykły półsłupek i w pierwsze oczko półsłupek. Zabezpieczamy oczywiście jednym oczkiem, odcinamy nitkę i nasze piórko jest gotowe. Następnie oczywiście według uznania, według koloru, jakie Wy sobie tutaj już sami wybierzecie, w ten sposób naszywamy nasze piórka. Czyli jeszcze tu mam jedno i kolejne, nakładając jedno obok drugiego. Następnie te trzy, w moim przypadku zielone, nakładam, nakładam po prostu na te kolorowe, żeby to fajnie wyglądało, miało taki fajny efekt. Tak jak, moi drodzy, z tej strony. Teraz przejdziemy do wykonania tutaj góry naszego kogucika. Ja również wykorzystam włóczkę Yarn Art Jeans, moi drodzy, w kolorze takim malinowym. I jak to wykonać? Patrzymy oczywiście na środek naszej głowy. Mniej więcej raz, dwa, trzy, w czwartym okrążeniu na środku patrzę sobie, czy mam mniej więcej równo. Zgadza się. Przeciągam nitkę i wykonuję półsłupek. Muszę tu pilnować, żeby mi ta nitka nie uciekła. I teraz wykonuję siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Wykonałam siedem oczek. Teraz wbijam się w kolejny półsłupek, idąc oczywiście w linii prostej. Ja sobie odwracam w ten sposób, tak mi jest o wiele wygodniej. Łapię sobie półsłupek w ten sposób, oplatam go i wykonuję półsłupek. Troszeczkę może być to trudne, ta nitka nam się może plątać. I znowu wykonuję siedem oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Odwracam i znowu okalam półsłupek. Ja robię to gęsto, żeby mniej więcej to fajny miało efekt, moi drodzy. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przechodzę do kolejnego rzędu. Zbliżam się już prawie do środka. Okalam półsłupek i wykonuję półsłupek. Widzicie, to może się zdarzyć tak, że może nam to również spaść. I znowu siedem oczek, łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz wbijam się centralnie, moi drodzy, w środek tutaj. Łapię oczko, przeplatam i kończę półsłupkiem. I znowu siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I znowu, moi drodzy, staram się wypośrodkować, żeby mi tutaj szło mniej więcej równo i przeciągam. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tu jest mniej więcej taki punkt, że okalam znowu, przeciągając. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I ostatni mój, mój łańcuszek umieszczam. Teraz, moi drodzy, robię jeszcze oczko łańcuszka Odcinam dłuższy kawałek, wyciągając oczywiście, zaciągając oczko i układam, moi drodzy, sobie mój grzebień. Oczywiście tą nitkę muszę tu schować, przepleść, żeby nie było tego widać. I mniej więcej wygląda to w ten sposób. Zaraz przejdziemy do wykonania dziobu. Wykonujemy dziobek. I moi drodzy, pętelka, czyli magiczne kółeczko, na którym umieszczam oczywiście półsłupek. Ja obecnie będę szydełkować szydełkiem półtora milimetra. I włóczka Yarna Art Ideal. Pierwszy półsłupek już mam za sobą, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Zaciągam pętelkę. Oczywiście mam marker przygotowany. I oczywiście wbijam się w pierwszy półsłupek. Może być to troszeczkę problematyczne, jak to na samym początku. Zakładam marker. I teraz, moi drodzy, pierwszy miałam pojedynczy, w drugim oczku wykonuję dwa półsłupki. Oczywiście nie zrażajcie się, moi drodzy, ponieważ jak wiadomo, troszeczkę cierpliwości przy tak małym szydełku. Czyli tu dwa oczka miałam w drugim oczku. W trzecim oczku jest pojedynczy półsłupek, w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. W piątym pojedynczy i w szóstym dwa półsłupki w jednym oczku. Uzyskaliśmy dziewięć. I teraz ja sobie robię w ten sposób, że sobie składam, żeby było mi bardziej wygodnie. Można zrobić również z kordonka, ale ja wolę tą włóczkę. I zaczynam kolejny. I teraz, moi drodzy, pierwszy pojedynczy, I kochani, drugi pojedynczy i w trzecim wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy i w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy i w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. W ten sposób, moi drodzy, wykonamy sobie dzióbek. Należy wykonać jeszcze dwanaście półsłupków w kolejnym okrążeniu, czyli powtórzyć. I takich elementów wykonujemy jeszcze jeden. Składamy na płasko i mamy dwie części naszego kogucika. Moi drodzy, mam nadzieję, że tutorial Wam się spodoba, że z chęcią wykonacie moją wersję kogucika. Serdecznie Was pozdrawiam. Eee, życzę fajnej zabawy przy dzierganiu, moi drodzy. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki. Pa, pa!